Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie 5% do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P90, mogliśmy dropnąć aż 500 zł z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Siemka mordeczki, z tej strony ToMaSs, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak swoją drogą mam aktualnie live'a na Kicku, więc też was widzowie zapraszam, jak ktoś ten odcinek zobaczy w przyszłości, możecie dać followa, bo live'y są też na Kicku co jakiś czas. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku na G4Skinsie zrobimy sobie bitwę. Zresztą widzowie też na czacie teraz na live'ie mogą pisać, jaką bitwę zrobić, to będą, słuchajcie, na odcinku. Więc widzowie z Kika, proszę was, piszcie, jaką mam zrobić bitwę, słuchajcie. No i co? Pierwszą bitwę ja zrobię w tym czasie, jak tutaj widzowie wymyślą coś. To ja zrobię jakąś batelkę w tym czasie i zobaczymy, co nam tutaj wyleci. Zobaczymy, co nam tutaj wyleci. Ja trochę robię ryzykowną na start. Zobaczymy, jak zrobią widzowie z czatu tak naprawdę na Kicku. No zobaczymy, słuchajcie, kto jaką bitwę tutaj zrobi. Pierwsza bitwa jest moja, zobaczymy, czy wygram tą bitwę i czy ta bitwa będzie lepsza po prostu od bitew moich widzów, no nie? No ale na razie niestety chyba nie wygram, bo bot Pewor sobie tak odrobi 4000, co jest dosyć dziwne, że 4K mu leci z 4 stówek, to jest po prostu moim zdaniem abstrakcyjne, nie? To jest abstrakcyjne na underdogu, to by był taki profit. Pewer Kryzer mówi, że zrobił bitwę na tam jakąś tam skrzynkę, czekajcie. To będzie Fever Coach, to będzie to. No dobra, no to jedną sobie walnimy na 4, nawet jedną sobie walnimy na 4. To jest bitwa, słuchajcie, Kryzera w takim razie. Więc zobaczymy tutaj, jak moderator naszego kanału sobie, słuchajcie, poradzi tak naprawdę. Przypominam też, że na G4Skinsie teraz macie bonus do wpłaty. Macie tam chyba 15% do wpłaty, więc myślę, że żeby wpłacać, to jest teraz najlepsza opcja. Słuchajcie, i bitwa wygrana dla nas, słuchajcie. No nie jest to duży profit, ale zawsze coś. Po krótkiej przerwie, no dostałem suba w ogóle od Pepe, więc pozdrawiam serdecznie Pepe na odcinku tutaj. Bardzo dziękuję, słuchaj. I słuchajcie, dobra. My lecimy tutaj dalej z bitwami. Ktoś napisał, że zrobił 10 ty, omy, asysy i ty, czyli 10 moich skrzynek, więc zróbmy taką batelkę, słuchajcie, na graczy czterech. Pepe, tak w ogóle nie wiem, czy wiesz, ale aktualnie nagrywam odcinek na live, więc słuchaj, mordeczko, napisz mi, jakiego mam tutaj, jaką bitwę mam zrobić. Jaką bitwę? 114 widzów masz, pewnie boty jakieś ktoś kupił.
Bo to jest nierealne, żebym miał tyle widzów, ale może kiedyś będę miał tyle widzów prawdziwych. Może kiedyś będę miał tyle prawdziwych widzów, zobaczymy. Leci teraz bitwa na moją skrzynkę i tutaj już skiny widzę, że lecą grube, więc skrzynka naprawdę ToMaSs naprawdę leci, naprawdę leci ostro, nie? Tu, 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 tu. Ktoś kupił 100 botów? Możliwe, słuchajcie, możliwe, że ktoś kupił 100 botów mi na live, nie wiem, teraz nagrywam odcinek, to się skupmy na tym odcinku, widzowie. No sorry memory, jedna rzecz naraz, jeden problem naraz, chociaż nie, no moje odcinki to nie problem, słuchajcie, więc elegancja Francja, słuchajcie. Ja tu patrzę, co widzowie piszą, widzę, że słodka Kicia napisała, żebym zrobił różową bitwę. Widzowie, myślę, że różowa bitwa to będzie dobry pomysł właśnie po takiej bitwie na skrzynkę ToMaSs, którą prawdopodobnie wygramy, słuchajcie, i niestety nie wygraliśmy, ale zobaczcie, jaka moja skrzynka jest dobra. 480 zł. Bot Ginold wygrał 2000 zł. Słuchajcie, to jest naprawdę holendarna, słuchajcie, kwota. Naprawdę grubo. I teraz robimy, słuchajcie, skrzynki różowe. Skrzynki różowe, słuchajcie, to na pewno, czekajcie, jakby to teraz robić? Od najdroższych, słuchajcie, skrzynki jakieś takie najbardziej różowe, jakie są. No myślę, że Chase'ik, myślę, że Windmill, słuchajcie, wleci. To jest fioletowe, to jest fioletowe, słuchajcie. Tą możemy podkręcić pod różowe. W ogóle chyba ikonki się pozmieniały znowu. Tutaj Tokiox, słuchajcie, tutaj Robo, słuchajcie. I myślę, że z tych takich lepszych skrzynek to będzie tyle. Bitwa różowa, słuchajcie, dla słodkiej kocicy, więc robimy to. No i zostanie nam ostatnia bitwa. W sumie dwie bitwy od Hamka i od Pepe. Hamek nam sugeruje, żebyśmy zrobili 5 Ginoldów, słuchajcie. Pepe 5x Rush B na 3, więc zobaczymy tak naprawdę. Ostatnie dwie bitwy przed nami, no i jeszcze oczywiście mamy tą różową od słodkiej kocicy i leci nam kosa, słuchajcie, ale okej, wyleciała nam fajna kosa, niby obieraczka do ziemniaków, ale kurde, dobra, może to wygramy. Może właśnie słodka kocica zrobi największy tutaj profit, słuchajcie, ze wszystkich. No na to, słuchajcie, na razie wygląda, na to, słuchajcie, na razie wygląda. Chociaż tutaj, kurde, nie wiem, no powinniśmy to mieć. No i słuchajcie, niestety tego nie mamy, nie? No było dosyć blisko, ale niestety się nie udało. Niestety się nie udało. Lecimy do kolejnej bitwy, to mamy 5 Ginoldów. Ginold, słuchajcie, 5 sztuk i to zrobimy sobie na 3 graczy, tak, słuchajcie, na spokojnie, tak na spokojnie, słuchajcie, żeby tutaj nie ryzykować aż tak. No zobaczymy, słuchajcie, jak to będzie, nie? Zobaczymy, jak to, słuchajcie, będzie.
5 bitew Ginold i zostanie nam ostatnia bitwa tak naprawdę pana Pepe. Zobaczymy, jak pan Pepe sobie jeszcze poradzi. No na razie Ginoldy dla nas nie oddają. Na razie żaden z moich widzów tak naprawdę nie wygrał żadnej bitwy w tym odcinku, co jest dosyć niepokojące. Słuchajcie, to jest dosyć niepokojące. 145 zł dla mnie i znowu przegrana i zostaje nam bitwa Pepe, czyli 5 różbi na 3. Tryb klasyczny. 5 razy różbi, słuchajcie, walimy na 3, tryb classic. Tu ostatnia bitwa, słuchajcie, w tym odcinku. Zobaczymy, jak sobie ta bitwa poradzi, jak to wszystko będzie wyglądać, jak to, słuchajcie, się zakończy tak naprawdę. Zobaczymy. Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy, co z tego tak naprawdę tutaj będzie. Początek, słuchajcie, zapowiada się niestety, sami widzicie, nie? Sami widzicie, ja tego nie będę komentował, po prostu. Po prostu ten odcinek G4SKINS po prostu nas nie lubi, nie? Po prostu tego odcinka G4SKINS nie lubi i tyle tak naprawdę w temacie. Po prostu to tak nie no tak musiało się po prostu skończyć. No musiało się tak skończyć, słuchajcie, ale ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko!